Dzień dobry, witam wszystkich po weekendzie, godzina dwunasta zero jeden, zaczynamy nasz live analityczny. Zaczynamy od indeksów, ale zanim zaczniemy, oczywiście muszę zadać to pytanie, czy dobrze widać, czy dobrze słychać i czy jesteśmy wszyscy gotowi, czy możemy zaczynać. Proszę o informację na czacie, na Facebooku, na YouTubie. Oczywiście przybijamy wirtualną piątkę, zasubskrybujemy sobie nasze kanały, codziennie nadajemy w samo południe i też od czasu do czasu robimy webinary. Webinary dosyć ciekawe, edukacyjne, między innymi dzisiaj pomysły inwestycyjne o godzinie dziewiętnastej. Też Wam wysyłam zaproszenie. Raz w miesiącu robimy takie spotkanie typowo na wysokich interwałach czasowych, czyli D jeden, W jeden, tak żeby się odpowiednio spozycjonować czy przygotować na kolejne tygodnie, na kolejne dni. I dzisiaj takie spotkanie postanowiliśmy, że zrobimy. Połowa miesiąca, więc myślę, że dobry czas właśnie na taki rzut oka, ale troszkę z wyższej perspektywy. Także o godzinie dziewiętnastej pomysły inwestycyjne, a teraz już nie przedłużając, oczywiście zaczynamy, tak? Lecimy z tematem, tutaj jak Marcin słusznie napisał. Zaczynamy od DAX-a, słuchajcie, dlatego że nastąpił retest. No, retest formacji, którą jak wiemy rozgrywaliśmy, mam nadzieję, że też gdzieś tam skorzystaliście. Ja tutaj miałem dwie pozycje zamknięte, nieprzetrzymane na kolejny tydzień, czyli przez weekend. Tutaj byłem bez pozycji. W tym momencie kolejny retest poziomu, oczywiście cały czas aktualny Poziom, druga czerwona strzałka jak najbardziej nam tutaj sugeruje, że ten poziom jest do obrony. W tym momencie tutaj reakcja, no nie ma przypadku, tak? Nastąpił retest poziomu Fibonacciego, punkt D ponownie nieprzetestowany, no i piękna reakcja podażowa. No i teraz pytanie, jak się mamy zachować? No, dwa targety, słuchajcie. Pierwszy target to jest zawsze, pamiętajmy, początek, e, początek luki, czyli tutaj te rejony, w których jesteśmy. Natomiast target dla mnie taki docelowy e, na dzisiaj, na jutro bardziej, bo to już jest taka perspektywa, powiedzmy tam dwu-, trzydniowa nawet. E, czy mierzenie F S sto, tutaj ostatni dołek jak najbardziej ma sens. Ważny punkt odniesienia, uważam, że będzie zaatakowany, czyli tutaj te minima e, automatycznie wyznaczają nam dosyć ważne wsparcie na trzynaście tysięcy sto jeden. trzynaście tysięcy sto jeden, no to jest taki poziom, który w tym momencie jest dla mnie bardzo, bardzo ważny, także jeżeli ktoś tutaj myśli o tym, jakie te spadki mogą być, znaczy jak głębokie, jak mocne, no to właśnie tutaj te rejony jak najbardziej są techniczne. Takie jest moje zdanie, więc tutaj nawet tą jedną pozycję, którą gdzieś tam jeszcze mam, co prawda troszkę spóźniona, ale udało mi się wskoczyć już do pociągu, który odjeżdżał. Ja tutaj targetuję nie do tego miejsca, czy w tym momencie cały czas ją trzymam. Ja liczę na to jeszcze, że te osiemdziesiąt punktów niżej pociągniemy na południe. Także takie jest moje podejście do, do DAX-a. Miejsca na spadki mamy. E, co dalej z S and P? No tutaj to moje podbicie, które sobie wyliczyliśmy, gdzieś tam wyznaczyliśmy. Uważam, że niestety, ale no chyba się nie wypełni, tak? Dlaczego? Dlatego, że jest to poziom zbyt wysoki. Ja myślę, że te spadki na S and P, jak i na całej Ameryce, one mogą być, ale wcześniej, tutaj mamy dosyć ważną informację, typowy układ overbalance, typowa największa korekta, proszę zobaczyć, ona co prawda została wybita, no ale rynek gdzieś tam próbuje do niej wrócić, prawda? Czyli był prostokąt, chwilowo wybity, mamy cofkę, no i jesteśmy wewnątrz. Ja uważam, słuchajcie, że jeżeli ten poziom, czy tak zwane wewnętrzne, czy też jakieś lokalne wsparcie, taki punkt odniesienia, czyli ten dołek, jeżeli on zostanie przebity w dniu dzisiejszym i kolejna sesja go utrzyma, czy nawet się ta świeca dzienna dzisiejsza zamknie poniżej tego miejsca, dalej spadamy w dół, dalej lecimy, tak? Dalej miejsca na południe mamy trzy tysiące trzysta czterdzieści osiem. No to jest taki poziom, który w tym momencie technicznie jest najważniejszy. Także tu mamy dołek, tu mamy potencjalną głowę z ramionami, ale tak jak mówię, tutaj sam poziom będzie bardziej ważny w kontekście tego, gdzie cena się zatrzyma. Czy się zatrzyma, czy będzie reakcja, czy tej reakcji nie będzie. No po wolumenie skumulowanym nie ma jakiejś informacji jasnej, prawda, bo tutaj ta równowaga, nawet przewaga podaży gdzieś tam jest. Widzimy, że te wartości są większe po prostu. E, dlatego też gdzieś tam po cichu liczę na to, że te poziomy wybijemy. Także tutaj raczej się pozycjonuję spadkowo, przynajmniej na pierwszą część tego tygodnia, tak? I na DAX-ie, i na S and P. Zobaczmy, co dalej. Na WIG u dwadzieścia też się układa to wszystko prospadkowo. Tutaj dosyć ważne wsparcie e, o okolice tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt siedem. E, te rejony, przewaga podaży cały czas jest, aczkolwiek gdzieś ten popyt zaczyna się tutaj pojawiać. Proszę zobaczyć, gdzieś tam się chwilowy, według mnie on jest jedynie chwilowy, zaczyna się uaktywniać, no ale jest dosyć duża szansa, Tutaj tej korelacji międzyrynkowej, to znaczy jeżeli Zachód się sypnie, jeżeli Ameryka poleci mocno, DAX poleci, no to wiadomo, że WIG dwadzieścia nie będzie stał w miejscu, prawda? Również tutaj przyspieszymy i ten tysiąc siedemset pęknie. No ja liczę na to, że tutaj miejsca na spadki mamy na, na jakieś niecałe może, tak? Niecałe sto punktów, ale jakby nie było, tego miejsca jest. Co dalej na ropie? Na ropie W T I, na złocie, no zobaczmy ropę, też uważam, że będziemy tutaj spadać. Aczkolwiek jest pewnego rodzaju układ, który muszę Wam pokazać. E, układ jest zaznaczony, e, no tutaj tę zieloną linię zostawię, bo nam się przyda. E, sprawne oko już zobaczy ten układ. Proszę zobaczyć, mamy tak, e, punkt X, mamy punkt A, mamy punkt B, to jest układ dosyć głęboki, nawet tutaj mamy punkt B, fala B, C i, P, O, i punkt D, prawda? Proszę zobaczyć, nie, tutaj mamy te mierzenia, zaraz sobie dołożymy jeszcze wewnętrzne, e, poziomy Fibonacciego, siedem osiem sześć jest, prawda? sześćdziesiąt jeden czy pięćdziesiąt, no klasyka, jeżeli chodzi o wewnętrzne struktury harmoniczne. Nie, no i tutaj te rejony są dla mnie cały czas ważne, ale no tutaj muszę to pod-, powiedzieć, bo myślę, że ta jest naprawdę dosyć duża szansa, e, że tak się wydarzy. Co mam na myśli? No mam na myśli to, że kolejny test, i tam drugi, trzeci, e, ten poziom nam osłabi. trzydzieści sześć sześćdziesiąt cztery może być po prostu słabe. No i naprawdę może nastąpić wyjście dołem, nie, ponowne przetestowanie, czyli tak zwane po reteście breakout tego samego poziomu, e, znaczy retest, tak? Breakout, retest i dopiero ten zakładany ruch spadkowy. Ja tak się do tego gdzieś przymierzam, e, mówię to już typowo intuicyjnie, bo nie widzę tego popytu, tak? Jeżeli ja patrzę na otoczenie i dw-, e, podaż jest dwa razy większa, a to doskonale widać, jest dwa razy większa od popytu, to znaczy, że tutaj te długie pozycje, nawet z-, nie, jeżeli jest ten układ harmoniczny wzrostowy, to one mogą być jedynie chwilowe, tak? To może być reakcja na godzinę, na dwie, natomiast jeżeli mówimy o H cztery, o D jeden, to raczej też miejsca na spadki mamy. No i tutaj zwracam uwagę na ten schemat, czyli ten układ harmoniczny może zostać przebity, powiedzmy za dwa trzy dni, nie, okolice środy, przetestowany poziom i dalej jazda w dół. Także to jest też taki na razie, wiecie, pierwszy scenariusz, nie, ale uważam, że prawdopodobny, dlatego, dlatego o nim mówimy. Także proszę być tego świadomym. Co dalej na złocie? No złoto, słuchajcie, leci w dół z takim wybiciem sześćdziesiąt jeden. Em, to mi się, tak powiem wam, jakoś średnio podoba. Ja tutaj jestem ustawiony troszeczkę niżej. Nie, też gdzieś tam próbowałem brać takie pozycje longi, znaczy długie pozycje dzisiaj wyszedłem. Nie, za bardzo, powiem wam szczerze, złota nie czuję. Em, a ciekawy poziom, jaki, nie, wypada na goldzie, to jest mierzenie, już wam pokazuję, F S sto i sześćdziesiąt jeden, o właśnie, tutaj to widać. <clears throat> I ta strefa, e, popytowa, czyli różnica między sześćdziesiąt jeden a F S sto technicznie jest ok. Także tu mamy jedną Wiadomo, głębszą, niżej jest. A tu mamy taką bardziej lokalną. Czyli mamy mierzenie sześćdziesiąt jeden, F S sto, potencjalna korekta prosta. No i jeszcze taka wisienka na torcie, proszę zobaczyć, sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli motyw wynikający z naszej autorskiej strategii, tak? Strategia F T S, Fibonacci Team School, czyli połączenie sześćdziesiąt jeden i sto sześćdziesiąt jeden, małe i duże fi, dodatkowo wzmocnione mierzeniem F S sto. Strefa naprawdę ciekawa, dlatego jeżeli miałbym jakiś setup wyznaczyć na dzisiaj, na jutro na złocie, na pewno te, te rejony, ten obszar Fibo, pomiędzy tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem, tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwudolarowa. Natomiast zobaczcie, mierzenia są precyzyjne, technicznie wydaje mi się, że jest ok. Także na to zwracam y, uwagę. Co dalej na Bitcoinie? Tutaj pszenica spada. Przypomnę tylko, że pszenica no, prawdopodobnie dalej będzie spadała, bo tutaj e, ja liczę na ponowny jakiś tam test, ale nie, nie wiem, czy się po prostu doczekamy, tak, tego miejsca. E, przypominam, wypełniamy układ harmoniczny, układ spadkowy na wysokim interwale, więc naprawdę tego miejsca na spadki na pszenicy mamy. E, no, kto się prawdopodobnie już nie załapał na te spadki, raczej się nie załapie. No, ja mam taką zasadę, że nie wskakuję, jak wiecie, do pociągu, który odjeżdża, a w mojej ocenie ten pociąg właśnie wystartował i ten tydzień również będzie spadkowy. Zobaczmy na Bitcoinie, co tam na krypto. E, widziałem wczoraj, jakaś tam przecena na altach była. E, no, tak, Bitcoin tutaj. Myślę, że te dziesięć tysięcy jeszcze odpuścimy na, na moment. E, swoją drogą ciekawy w ogóle brak zdecydowania, tak? Kompletny brak, e, czy siły popytowej, czy podażowej. Absolutnie nie ma tutaj jakiegoś dużego gracza, który by się wychylił, przynajmniej na chwilę obecną, tak? Może to się wiadomo, za chwilę zmienić, zobaczymy jutro, pojutrze. No ale dzisiaj e, na, na ten moment, na godzinę dwunastą jedenaście, no niestety nic tutaj nie widzimy, jeżeli chodzi o jakąś zmianę stron, także po prostu z Bitcoinem e, ja się wstrzymuję. Na altcoinach wygląda to lepiej, szybciutko może pokażę E T H. Tam wczoraj też pojawiła się dosyć duża świeca, zobaczcie, podażowa. No i w mojej ocenie ten ruch, który nastąpił, ten wzrostowy tutaj od tego dołka, to jest jedynie chwilowe podbicie i dalsza jazda w dół przed nami. Podobny, podobnego zdania nam widzę są też inni zagraniczni blogerzy, którzy też się znają od strony i technicznej, i, i takiej fundamentalnej. Myślę, że jeszcze jedna fala spadkowa będzie na altach i technicznie tutaj mi wychodzi bardzo duże podobieństwo jakby z tym myśleniem ekspertów i dopiero potem początek jakiegoś większego cyklu, może nowej hossy na krypto. Zobaczymy. Także bardzo ciekawy okres, w jakim się znajdujemy na altcoinach, głównie na, na altcoinach. Dobra, co robimy, moi drodzy? Co potrzebujecie? Proszę pisać na czacie swoje propozycje. Dzisiaj godzina dziewiętnasta.
Pamiętajcie, słyszymy się na pomysłach inwestycyjnych, czyli analiza na wysokich interwałach. Jeżeli ktoś lubi D jeden wyżej, W jeden, to serdecznie zapraszam. Będą też instrumenty takie mniej popularne, czyli nie tylko waluty, nie tylko złoto i bitcoin, ale też instrumenty na życzenie. Spotkanie bardzo długie, myślę, że tak nawet po, pod godzinkę sobie zrobimy. Także e, fajnie będzie o tym wszystkim porozmawiać na spokojnie, na wyższych interwałach. Także serdecznie wszystkich e, zapraszam. Co robimy dalej? E, waluty, tak? Standardowo. Euro, dolar. No, na euro-dolarze ja tutaj czekam na coś takiego troszeczkę większego. Ten układ bardzo bym chciał, żeby się wypełnił. Też nie widzę niestety, dlaczego się wstrzymuję w ogóle z euro-dolarem, bo to też pewnie się zastanawiacie. Dlatego, że nie widać jakiejś przewagi, jeżeli chodzi o pewne strony, tak? Proszę zobaczyć na wolumen skumulowany, jaki trwa tak naprawdę, czy jak, jaki się pojawia od ósmego września. Mamy który dzisiaj? Mamy czternasty. Więc e, prawie ty, przez prawie tydzień tutaj no, straszna konsolka z tendencją, raczej technicznie mi wychodzi do podbicia, tak? Tutaj do, do wypełnienia punktu D i do układu harmonicznego, no przynajmniej Gartley na to e, wskazuje. Także jeden dziewiętnaście pięćdziesiąt cztery to są te rejony, który, które mnie w tym momencie na Edge'u interesują. Także to, co się dzieje bez wolumenu, jak nie ma, wiecie, jasnej oceny otoczenia, to znaczy, że trzeba poczekać. Takie jest moje zdanie. Jeżeli chodzi o G B P U S D, no tutaj będę atakował funta, ale niżej. Uważam, że cały czas mamy miejsca na spadki. To chwilowe podbicie absolutnie nie ma się, ma się nijak z otoczeniem, z wolumenem skumulowanym. No widzimy, że niby jedna świeca popytowa jest, ale ja gdzieś tam muszę schłodzić wasze głowy i, i powiedzieć, że to może być chwilowe, tak? To może być pojedynczy ruch, nawet ruch, który może trwać kilka, kilkanaście godzin maksymalnie i dalsze, dalsze tąpnięcie tutaj na sześćdziesiąt jeden. Także to jest ciekawy poziom i, i, a zarazem też pomysł jeden dwadzieścia siedem szesnaście. Dobrze, lećmy, do, lecimy dalej. P L N-y. Na P L N-ie, powiem wam, wygląda to dobrze w kontekście e, euro-dolara, o właśnie, bo tutaj, znaczy euro-dolara, mówię euro-złotego, na euro-dolarze <clears throat> nie wygląda jakoś rewelacyjnie, ale na, ale na euro-P L N-ie już wygląda to troszkę lepiej, tak? Mamy wybicie, cena się znajduje wyżej, no i to jest, słuchajcie, ten moment, teraz albo nigdy, tak? Co to znaczy? Jeżeli spotkamy się jutro, pojutrze, tam za, za trzy dni i cena będzie oscylowała w rejonie cztery czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, to znaczy nie będziemy wyżej, powyżej tego trójkąta, nie wybijemy się, to znaczy, że ten setup i ten scenariusz będzie do wykasowania. No i tutaj już na tym etapie zwracam uwagę. Jak wiecie, tych pozycji trochę mam. No nie chciałbym, żeby to się wydarzyło, <clears throat> bo ja liczę troszkę na, na więcej, ale jeżeli nie będzie momentum, nie będzie dynamiki, nie będzie tej siły popytowej, to znaczy, że może być cofka i może być kolejna korekta. Ja raczej nie będę chciał tutaj tej cofki jakby wziąć na klatę, Na, na moim portfelu, dlatego będę zamykał, będę zamykał te długie pozycje, jakie mam. W tym momencie cały czas liczę na to, że wybijemy powyżej cztery czterdzieści pięć i się utrzymamy. I to utrzymanie jest najważniejsze w tym momencie. Także ta dzisiejsza świeca i to wyjście, e, które tutaj widzimy, ta świeca piękna, popytowa, ona musi być utrzymana i cena powinna do końca dnia się znaleźć wyżej. Także naprawdę moment jest e, strategicznie ważny. U S D P L N, korekta prosta, sytuacja podobna, chociaż nie widać tego trójkąta, ale też gdzieś tę korektę widzimy, że cały czas próbujemy wypełniać. No i to samo, realizacja, realizacja i jeszcze raz realizacja. Jeżeli nie będzie tutaj tego wyjścia w górę, ja nie zobaczę popytu, a po wolumenie skumulowanym ja go nie widzę. W tym momencie, proszę zobaczyć, nic nie ma. To, to jakby to samo myślenie u mnie jest na euro, na euro P L N i na dolarze do P L N-a. Czyli jutro pewnie będę wychodził z tych pozycji, jeżeli faktycznie ten popyt dzisiejszy się nie utrzyma. Także proszę mieć tego świadomość. G B P P L N, e, bardzo ważny moment. Dzisiaj będę na pomysłach inwestycyjnych o godzinie dziewiętnastej mówił o tym, e, bo mamy ponowny test, słuchajcie, geometrii, uwaga, z W jeden, z interwału tygodniowego. Rzadko pokazuję takie perełki, no ale w tym momencie taka perełka i taka okazja się gdzieś tam pojawiła. Proszę zobaczyć, reakcja na funcie jest, dlatego ja mówię, że ja tego funta pewnie w tym tygodniu będę mocno podkupywał. Jeżeli chodzi o takie spojrzenie typowo średnioterminowe, no bo wiadomo, to nie są zagrania tam na, od dzisiaj do jutra, tak, czy na kilka godzin, a raczej na kilkanaście dni, kilka tygodni. No taka geometria, takie mierzenie F S sto i taki retest, no aż się prosi, na, żeby zwrócić na ten poziom uwagę, prawda? cztery osiemdziesiąt, markowanie ceny, ta czarna świeca, jeżeli znacie te układy, powinniście skojarzyć, prawda? Czyli chwilowe, takie pojedyncze świece, które nam wypełniają geometrię i za chwilę jest ponowna reakcja, ale w drugą stronę. No i w tym momencie już to widać, także fajne połączenie, markowanie ceny z projekcją F S sto na korekcie pędzącej na interwale tygodniowym na funcie do złotego. Wygląda dobrze. Lecimy dalej. Gaz ziemny, słuchajcie, chwilowe podbicie. Według mnie jest to jedynie chwilowe. Tutaj pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden interesują mnie korekty głębsze na gazie ziemnym. Po pierwsze lepiej działają, po drugie po prostu chcę kupić troszeczkę taniej, no bo cały czas uważam, że miejsca na spadki jest. A dlaczego tak uważam? Odpowiedź jest tutaj na samym dole. Wolumen skumulowany e, pokazuje nam przewagę zdecydowaną, prawda? To widać, te słupki już się tak jakby nie mieściły nawet w, tej, w tej, w tym małym pasku. No można oczywiście zwiększyć to, tak, prawda? Ale to też widać, że te wartości są duże. Także ta przewaga sprzedających na gazie ziemnym cały czas według mnie jest, dlatego uważam, że mamy miejsca na spadki. A Kanadyjczyk, za chwilkę już kończymy, także proszę pisać swoje propozycje. Łapka w górę, kto jeszcze nie zostawił. Przybijamy wszyscy wirtualne piątki. Zasubskrybujemy sobie nasze kanały. Już mamy dziewięć tysięcy dwieście, także pomalutku do dziesięciu tysięcy się zbliżamy subskrybentów. Będzie bardzo fajnie, jak do końca wakacji to <clears throat> Zrobimy. E, no widzę, Romek, tutaj się zdziwiłeś, że markowanie na tygodniowym. Rzadko się pojawiają takie perełki, dlatego zwracam uwagę na to. Tak, e, nie pamiętam, kiedy mówiłem o czymś takim, bo no dawno nie widziałem takiej świecy na tak szerokiej geometrii na interwale tygodniowym. Zapewne kojarzycie, zawsze mówię H jeden, H cztery, czasem D jeden, no ale na tygodniówce ktoś mógłby powiedzieć, że jest to głupota, tak? No ale nie mówiłem tego, bo nie widziałem takiej okazji. A na funcie, jak sobie zobaczycie, jeszcze raz pokażę, kształt tej świecy, tej czarnej z poprzedniego tygodnia, gdzie ona się zatrzymała, ja to traktuję jako okazja, bo to jest zatrzymanie na mierzenie F S sto. Więc tutaj uważam, że ta geometria jak najbardziej ma sens. Dobra, Kanadyjczyk na zakończenie i jeszcze tutaj funt do jena, ok. Funt do jena też wygląda ciekawie, także dobrze, że przypomniałeś. <clears throat> Jeżeli chodzi o Kanadę, to się u mnie nic nie zmieniło. Czekam na jeden trzydzieści trzy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem. Gdzieś tutaj to podbicie w rejony pięćdziesiątki Z Z B. Uważam, że jak najbardziej ok. Popyt widzę cały czas gdzieś tam się buduje, także troszkę miejsca na wzrosty na Kanadyjczyku jeszcze mamy. No i na zakończenie funt do jena. E, tak jak mówię, technicznie jest tam ciekawie, znaczy wygląda to ciekawie, to się wszystko jakby układa też z moim podejściem, że będę tego funta podbierał, e, praktycznie w każdej postaci, czy to jest właśnie funt do jena, który wygląda, widzimy, że wygląda dobrze, bo bronimy sześćdziesiąt jeden, czy to jest funt do dolara, czy to jest funt do złotego, którego wczoraj, e, wczoraj mówię, przed chwilą analizowaliśmy. Znaczy generalnie mam taki, takie podejście, że w tym tygodniu będę starał się podbierać funta, tak? Od poniedziałku pewnie przez kolejne dni, bo uważam, że jest przecena względem innych par walutowych. Najbardziej chyba względem złotego, to mi się podoba, także, e, no tutaj w takim średnim terminie proszę o tym pamiętać, tak, że ten funt po prostu się może w końcu zacząć umacniać w stosunku do innych par walutowych. E, funt do jena, było pytanie, czy sześćdziesiąt jeden i osiem ma sens, oczywiście, że tak. Według mnie jest bronione i to są te poziomy, którymi warto się zainteresować, tak, na funcie do jena, bo myślę, że sto trzydzieści sześć, tutaj mamy okrągły poziom, będzie obroniony. Oczywiście może być przetestowany jeszcze dzisiaj, jutro, no wiadomo, wszelkiego rodzaju retesty, zrzucenia, pułapki, dolne cienie i tak dalej mają sens, ale myślę, że to są już te rejony na tak zwane uklepywanie dna. Także warto mieć też to na uwadze. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Godzina dziewiętnasta, słyszymy się o godzi-, na, na pomysłach inwestycyjnych wieczorkiem. Serdecznie zapraszam, wysyłam zaproszenie. Mam nadzieję, że będziecie. Warto się zalogować tak dziesięć piętnaście minut wcześniej. Wiem, że jest ograniczenie w pokoju, tak żeby każdy po prostu na spokojnie mógł uczestniczyć i zająć swoje miejsce. Także godzina dziewiętnasta. Słyszymy się na pomysłach inwestycyjnych. Jesteśmy na Telegramie i miłego dnia Wam życzę. Powodzonka. Pamiętajcie tego funta, przypilnujcie. No i do usłyszenia.